Oj, pomyślę o mężczyźnie i zobaczymy, czy będziecie razem. Taki rozkład. Zobaczymy, w jakich energiach jesteś ty, w jakich energiach jest on i czy będziecie razem. W jakich energiach jesteś ty? Oj, ty przeżywasz, coś u ciebie stres jest z mężczyzny, który tak jakby doprowadza cię do szaleństwa, można powiedzieć, że tobie coś boli, albo wcale nie macie rozmowy, bo jakaś rozmowa była między wami, że takie problematyczna i między wami teraz sytuacja, która nie, no, tak jakby ciężka jakaś, nie? I ty to akurat przeżywasz. I możliwe to, że w związku tak jest jakaś sytuacja, nie? Szybciej to, że jest, no, jesteście w związku. No tak jakby nie jesteście w takim związku. Tutaj wygląda tak, to jakby może być związek, ale taki, który gdzieś tam nie do końca wszystko jest fajnie. Chociaż miłość między wami gdzieś jeszcze jest, takie przywiązania. Możliwe to, że ty kochałaś mężczyznę, nie? I gdzieś tam w środku jeszcze możliwe gdzieś kochasz, nie? I chcesz, żeby to jakoś to wszystko ułożyło się. Ale no taka sytuacja jest taka, jak to nie jesteście razem. Jakoś razem i nie razem. Jakoś tak. Dobra. W jakich energiach jest on? Mężczyzna twój. W jakich energiach jest twój mężczyzna? Pomyśl o nim. Patrz, tam on... Aha. On myśli, że ty jesteś zła. No tak jak i jest. On myśli, że ty jesteś zła. I czasami on myśli, że ty jakoś, jak to obok ciebie jakiś mężczyzna kręci się, też może tak przegrać się, albo po prostu on pokazuje się, że on zmienia swój charakter, pokazuje swój charakter i rozumie, że albo tak, albo nijak, a tobie to nie pasuje jakoś tak, że on pokazał swój charakter, co mu w związku nie pasuje, a ty przy tym jesteś zła, bo tobie nie pasuje to, że on to mówi, jakoś tak to ta sytuacja tobie spowodowała to, że on rozumie, że ty jesteś zła na niego, obrażona i że to może być koniec, jakoś tak to on pokazuje, nie? Szybciej to, że on po prostu on zmienił charakter swój, nie? Z takiego, albo po prostu ty już tak trochę dziwnie nastawiona, że nie? Z jednej strony kochasz go, a z drugiej strony on tak pokazuje, że ty jakoś chłodniejsza, a ona akurat za tobą jest. Możliwe tak jeszcze przegrać się. Dobra, czy będziecie razem? Czy będziecie razem?
Ta, to ten sam mężczyzna. Ja powiem tak, tutaj mężczyzna jakoś tak wcale w negatywnych energiach, on na coś czeka, czeka możliwe na twoją reakcję, nie? Mężczyzna myśli, że to możliwe, że już koniec, że on rozumie, że ty dla niego jesteś bliską osobą, on jeszcze trzyma tak do ciebie przyciągania, ale rozumie, że to możliwe będzie koniec. Okej. Czemu koniec? Wygląda sytuacja, że on będzie chciał szansę na pewno, 100%. Będzie rozmowa między wami, nie będzie przyjemna rozmowa, ale tutaj takie uczucie, że raz, że nie rozmawiacie duchownie, wcale takiej miłości ja tu nie widzę. Tutaj idzie taka po prostu, że jesteście razem, bo jesteście razem. I on będzie chciał szansę, no ja nie widzę tutaj miłości jakoś tak między wami. Wygląda to, że on tak myśli, że zainteresowanie tylko z jego strony i że jakoś tak. Czy będziecie razem? Aha, no powiem tak, cię okłamali w miłości. Możliwe, ty masz takie rozbite serce przez to, że gdzieś coś było nie tak i ty o tym wiesz. Wszystko, ty już nie chcesz tych problemów, ty czekasz, ty rozumiesz, że potrzebno starać się, możliwe, ta siódemka, ona taka powolna karta, jakby ty na coś czekasz, żeby coś zmienić, jakoś tak, ty rozumiesz, że po prostu musisz to zmienić, ty chociaż ty w energiach już u ciebie możliwe jest to rozczarowanie, to wszystko i ta nieszczerość, ale ty trzymasz się normalnie, możliwe już minął ten czas, który gdzieś ty byłaś w negatywie, nie? Jakoś tak. I ty teraz podniosła swoją taki jakby energię i ty jesteś w dobrym stanie, ty tak i tak wierzysz w tą miłość, czy ty jesteś dobra. Jakby ty nie zniszczyła sama siebie. Możliwe był jakiś moment, że ciężko tobie było, nie? Ale w tenże czas, teraz ty już jesteś w energiach takich, że polubiła siebie i ty wyszła tak jakby jeszcze taka lepsza jakby i z wyglądu, i z umysłem, nie? Że mądrzejsza, jakoś tak, nie? Na co ty, dobra, na co ty czekasz?
Mhm. Ty czekasz na jakieś pieniądze. Możliwe to, że... Aha, aha. Ty czekasz na to, żeby stać niezależną finansowo. I ty rozumiesz, że na razie musi być ta stabilność, chociaż ty rozumiesz, że trzeba coś zmienić już. Tylko po prostu ty czekasz na ten moment, kiedy będziesz otrzymywała jakiś większy dochód. Jakoś tak to pokazują karty. I ty tak jakby już trzymasz drogę gdzieś. Ty sobie zaplanowałaś to, że ty coś chcesz, albo drogą to, że gdzieś wyjazd, możliwo, a możliwo po prostu w życie pozytywnego myślenia na pozytywie, żeby całkiem w innych energiach jesteś. I tak, ty chcesz sobie żyć w swoje... No tutaj wygląda tak, że ty stabilność chcesz, ale chcesz stabilność finansową i u ciebie droga idzie do spełnienia marzeń, do energii takiej stabilności, chociaż ty teraz, ty chcesz na dziesiątku mieć, nie? Ale teraz masz ósemka, tak jakby pieniędzy, nie? No to trochę mniej, jakby tobie wystarczy, ale ty nie możesz tak odłożyć, żeby gdzieś możliwo coś ty masz swój plan taki, nie? Który ty chcesz zrobić. No na razie ty jeszcze nie możesz go jakoś tak to wszystko dać radę, nie? Ty jeszcze tam planujesz wszystko, ty sobie układasz, jak ty chcesz i u ciebie tak wyjdzie. Pod siódemką, no to też to takie, ty sobie wiesz, na ile tobie stać i jak to wszystko ma wyglądać i będziesz starać się do tego iść. No, wyrabiasz swój taki charakter pewności. Tak. No, tak jakby stara się po prostu działać. Tak jakby uczy się czegoś, starać się działać, nie? Ty po prostu trochę boisz się możliwo zmian, ale w tenże czas ty rozumiesz, że oni muszą być. Jakoś tak to karty pokazują. Temu, czy będziecie razem? No to takie pod pytaniem jeszcze. Tak wygląda, że ty idziesz tak jakby w inną stronę. Możliwe, ty go kochałaś wcześniej, a teraz ty rozumiesz, że te rozczarowania, te jakaś nieszczerość, możliwe kłamstwo w miłości było i ty już nie chcesz tych problemów. Ty po prostu chcesz odejść i ty tylko czekasz jakiegoś momentu, żeby to zrobić. Jakoś tak, jakby albo odejść, albo po prostu ty teraz dbasz o sobie, o swoją finansową stabilność. I idziesz, nie wiem, biznes chcesz, albo pracę nie zmienić, a jakoś tak lepsze zarabiać chcesz, nie? No jakoś tak u ciebie teraz.